Jestem brat Jarek. Od prawie 20 lat jestem bratem zakonnym w Zgromadzeniu Misjonarzy Świętej Rodziny. Brat zakonny to taka inna, specyficzna, ale bardzo piękna posługa Panu Bogu i innym ludziom. My, bracia zakonni, troszkę różnimy się od księży, mimo iż wyglądamy tak samo, nosimy ten sam strój, to jednak nasze zadania, nasze prace wyglądają troszkę inaczej. Nie możemy spowiadać, odprawiać mszy świętych, głosić kazań, ale jesteśmy takim uzupełnieniem księży w ich pracach duszpasterskich, w ich ewangelizowaniu ludzi. Nasze prace może od tych najprostszych, nieraz praca w kuchni, w ogrodzie, na furcie, po bardziej takie ambitne jak katecheza czy prowadzenie różnego rodzaju biur, jest uzupełnieniem pracy księży. Jesteśmy po to, nasza praca wspomaga działanie domów zakonnych, ośrodków rekolekcyjnych. Nasze prace, nasze działania polegają na tym, aby w tych prostych pracach, w tych innych zajęciach robić to, aby wszystko zadziałało, aby domy funkcjonowały, aby te wszystkie dzieła zostały dopełnione. Ja tu jestem od kilkunastu lat w Otwocku Świdrze i miałem to szczęście, że ukończyłem studia teologiczne. Dzięki temu moim głównym zajęciem tutaj w Otwocku jest praca katechety. Uczę katechezy w szkole specjalnej. Każdego ranka rano wychodzę, aby przez kilka godzin mówić dzieciom niepełnosprawnym intelektualnie o Panu Bogu, pokazywać im Pana Boga, być z nimi i przygotowuję także te dzieci po prostu do sakramentów. Może inaczej to wygląda niż zazwyczaj w parafiach, bo te dzieci wymagają troszkę więcej pracy, trochę więcej uwagi, innego przekazywania treści. Ponadto wspomagam tutaj nasz dom zakonny, naszą parafię. W duszpasterstwie prowadzę grupy parafialne, zajmuję się mediami w parafii. Teraz mamy czas koronawirusa, więc wszystkie informacje na stronę internetową, czy prowadzenie parafialnego Facebooka i innych social mediów. Teraz Prowadzę, od strony technicznej zajmuję się też prowadzeniem transmisji mszy online z naszej parafii. Ponadto razem z bratem Dawidem, który pochodzi z tej parafii, w czynny sposób wspomagamy organizację i przebieg naszej świderskiej pieszej pielgrzymki na Jasną Górę. Te prace może są nieco inne, może takie zwyczajne, nieraz mało dostrzegane, jednak one mogą dawać radość. Dzięki tym naszym działaniom jako braci zakonnych możemy dzielić się Panem Bogiem poprzez właśnie te proste zajęcia, uzupełnianie tych innych obowiązków, których może nie czynią księża. Ponadto swoim uśmiechem, radością, rozmowami z ludźmi, modlitwą dzielimy się Panem Bogiem, tym naszym doświadczeniem, naszymi pracami, żeby inni mogli pomodlić się, doświadczyć Pana Boga. Posługa brata zakonnego może być piękna, bo poprzez kiedy angażujemy się całym sobą, wkładamy serce w to, co robimy, nawet te najprostsze prace, to po prostu możemy to robić pięknie, wspaniale, na chwałę Bożą, aby wszystko dobrze działało i aby po prostu ludziom żyło się lepiej, aby przybliżać Pana Boga innym ludziom w tych swoich pracach, w tej swojej brackiej posłudze. Posługa może troszkę inna, ale jeżeli ktoś czuje takie powołanie, warto zachęcić tutaj i powiedzieć, że Pana Boga można w każdy sposób uwielbić, poprzez różnego rodzaju pracę, poprzez modlitwę. Nie trzeba być wielkim głosicielem, głosić kazań z ambony, bo można też Pana Boga uwielbiać i dzielić się Panem Bogiem również w innym sposób, jako bycie po prostu bratem zakonnym, jako bycie sobą, byciem takim sługą Bożym w tych prostych zajęciach, w modlitwie, w pokorze na wzór świętego Józefa.